Witam serdecznie, Mariusz Szpakowski, Filipiny, Carmen, Bohol, życie na Filipinach. Idziemy z Daniką na market na chwilę. Taka deszczowa pogoda. Więc zapraszamy na odcinek. Potem jak wrócimy, to może odpowiem na kilka komentarzy. Widziałem tam sporo jest. <laughs> Burza, burza się dzieje. Niech się dzieje. <laughs> Kochany gwiazdo. Vanessa w szkole. No, just drive. Oh, yeah. Hello.
Hello. Hello. Liwata gid baba oy.
<laughs>
<laughs> Smile, smile, oh.
Oli ma swój samochód. O. Rambutan. No my też zaraz powinniśmy mieć rambutan u siebie.
Eh, ganina ra.
Mama pójdzie na zakupy, a my sobie, szpaku, poczekamy tu. Hej. Okej? Okay? O, proszę bardzo. Kamerę zobaczy i już się cieszy. Pojeździmy trochę, żeby nam się nie nudziło, co? Popatrzcie, ile orzeszków ziemne. A, sporo. Więc jedziemy. Przyjechaliśmy do mamusi. Tu gdzieś jest. O. Do sklepiku mojego. Hi. Hello.
Oh, naa.
How are you?
Hello, sir.
You okay?
What is yours?
A?
Hello.
<laughs> Co tam, szpaku? Jak wózek? Pasuje? Co? Bryczkę masz swoją? A? Mamusia gdzieś tam uciekła. A, tam. Snaki kupuje. Odpowiem teraz na kilka komentarzy. Eee, marszczy mi się skóra na plecach, jak widzę twoje auto zaparkowane na szosie. Czy mógłbyś zrobić dla siebie troszkę zatoczkę, bez zejść z linii strzału? No wiesz co, no nie wiem jak, jak mam tam zrobić zatoczkę, to nie moja ziemia tam. Jest okej. Okay. Joanna, Mariusz, cześć. Czy na Filipinach są jakieś lokalne agencje, do których zgłaszają się osoby chcące pracować jako pomoc domowa w i, y, E U. Mam wrażenie, że polskie agencje zdzierają nie tylko z pracodawców, ale również nie są fair w stosunku do pracowników. Wiesz co, nie orientuję się do końca, jak to jest z tym. Wiem, że z tego, co ja wiem, to jest tylko jedna agencja gdzieś w Dubaju, ale nie wiem, może są jakieś agencje na Filipinach. Ale może to są takie pośredniczące. Taką główną agencją, która wysyła ludzi w świat z Filipin, to jest jakaś agencja w Dubaju. No jest to skomplikowany proces, żeby taką agencję tutaj mieć. Są bardzo Filipińczycy restrykcyjni, bardzo dużo pieniędzy trzeba wpłacić, depozytu, zabezpieczenia w razie gdyby się pracownikowi coś wydarzyło, no to agencja pokrywa koszty ewentualne, tak? Więc y, tylko poważne agencje są zaangażowane w coś takiego, a tacy mali, y, małe agencje, które no, próbują tutaj wejść na rynek, raczej nie mają szans, tak mi się wydaje. No, duża kasa tu chodzi. Kiedyś się dowiadywałem na ten temat. Ktoś mnie poprosił i no jest to skomplikowany proces i ja już wam kiedyś mówiłem, że dostaję czasami takie oferty, żeby ściągać pracowników z Filipiny na, do Polski, do pracy, ale nie chcę się w takie coś angażować, bo coś się wydarzy tam pracownikowi w Polsce, a policja przyjdzie mnie tu zamknie, bo to ja pomogłem tą osobę tam ściągnąć, więc no nie chcę pośredniczyć w czymś takim. To jest śliski temat. Eee, agencje pracy, no mówię, są, są jakieś lokalne tutaj, które współpracują z tą agencją w Dubaju, ale słuchajcie, mogę się mylić, może już są jakieś agencje, o których ja nie wiem, które wysyłają pracowników w świat stąd, nie? Nigdy w życiu za żadne pieniądze świata nie mogłabym tam żyć. No, no nie każdy, dla Filipiny to nie dla każdego są. Azja generalnie nie jest dla każdego. Nie każdy się tu odnajdzie. No mi się podoba, wielu osobom się podoba, ale no mówię, każdy jest inny, nie? Magister, takie jedzenie kosztuje, kto ponosi koszty, co to jest składkowe, czy ty ponosisz koszty? Chodzi o te urodziny taty, to wiesz co, to wygląda tak, że jak przychodzi ten dzień urodzin, czy generalnie jakiejś takiej rodzinnej imprezy, no to każdy z rodziny coś przynosi, tak? Nie wiem, jedna siostra przyjeżdża, przynosi coś tam, jakieś dania, czy produkty do zrobienia tych dań tutaj robią. Każdy coś wnosi do takiego spotkania i tak to wygląda. Nie, nie jest wszystko na mojej głowie, nie. Czy nie możecie przy drodze asfaltowej kupić działki i dom wybudować? Wiesz co, jak będziemy kupować działkę, to na pewno nie przy drodze, tylko gdzieś z dala, ciszy, spokoju. Nie chciałbym mieszkać przy drodze. No.
<laughs> Nie, nie podoba mi się. Wiesz, no wygodne jest to, można wiadomo podjechać sobie ładnie, elegancko. Jest wygodniej, tak, ale no jest hałas, a ja nie lubię hałasu. Jak tam wygląda sytuacja z pasożytami przewodu pokarmowego, gdy żyjecie bez jakichkolwiek standardów higienicznych? To nieprawda, bo no, jak, nie, jak żyjemy bez żadnych standardów higienicznych? Przed każdym posiłkiem każdy myje ręce, dba się o takie rzeczy, także nie, nie mów tak. Nie jest to złośliwy komentarz, po prostu jestem ciekawy, czy jest zauważalny ten problem. Wiesz co, nie wiem, czy jest taki problem, dlatego że nie robimy sobie żadnych badań na pasożyty. Nie wiem. O, fajnie. Mario, mam pytanie, czy na Filipiny też dotarł feminizm? Jak jest lub było z waszym docieraniem się w związku? Serdecznie pozdrawiam, mocno ci kibicuję, trzymaj się. Dzięki, Luka. Wiesz co, nie, nie ma na Filipinach feminizmu. Każdy, no jest tak jak było kiedyś w Polsce, każdy zna swoje miejsce w szeregu. Nie chciałbym tu obrazić nikogo, bo ludzie mają różne poglądy, ale mężczyzna na Filipinach jest mężczyzną, czyli dba o to, żeby zabezpieczyć no, jedzenie w domu. Tak jak kiedyś, nie wiem, chodziło się na polowanie, no to mężczyzna już nie chodzi na polowanie, znaczy Filipińczycy niektórzy chodzą. Ale no przynosi pieniądze do domu, tak? Przynosi pieniądze, żeby było na te podstawowe rzeczy, żeby można było żyć, coś zjeść i normalnie sobie żyć. A kobieta zajmuje się domem, dziećmi. Tak to wygląda. Mario, czy, czy Filipińczycy myją ręce przed posiłkiem, skoro wszystko jedzą dłońmi? Tak. Tak, a jak widzieliście na, na tym stole, jak ta cała rodzina się tutaj zjechała, to tam oni ten ryż wszystko rozsypali na tych liściach bananowych. Te liście bananowe, nie wydaje mi się, żeby one były myte. Nie widziałem tego, żeby myli. Więc na pewno myte nie są. A te liście bananowe służą jako talerze. Oni po prostu jedzą z tego. Nie wiem, czy widzieliście. Może nie, nie nagrałem tego dobrze. Na przykład, nie wiem, jakaś jest potrawa z jakimś sosem, to oni to polewają ten ryż tą, ten, tą potrawą z tym mięsem. I to wszystko jest tak <laughs> wymieszane na, na tym liściu bananowym i rękoma jedzą. No ja nie, nie, mi to... Słuchajcie, mi to już nie przeszkadza, nie? Już się do tego przyzwyczaiłem. Na początku mnie to trochę drażniło, no ale już jest okej. No, niech sobie jedzą, przecież to nie moja sprawa. No. Ja na przykład Vanessę u-, nauczyłem z Daniką, żeby jadła sztućcami, tak? Ale czasami się zdarza, że je też rękoma, babcia jej tak daje, nie? Z, ze swoich rąk karmi ją tak, nie?
Więc no, są takie rzeczy, słuchajcie, zakorzenione gdzieś głęboko tutaj w nich i tego nie wyplewisz, nie? Oni po prostu tak mają i tak będą, no, robić, no. Nawet jak ich nauczysz, nie wiem, jeść łyżką, czy tam widelcem i nożem, to i tak jak się spotkają całą rodziną, to będą jeść rękoma. Oni uważają, że to jest bardziej smaczne, jak się rękoma je. Nie wiem, to jakaś taka głupota, to co mówią, nie powiem, bo to wcale nie jest smaczniejsze, ale no oni tak uważają, no. Nie wyobrażam sobie, jak na e, wszystkich świętych przychodzą na groby z rodzinami. Ten cmentarz to plan filmowy żywcem z horroru. Od tego naprawdę niebezpieczny, niebezpieczny dla ży- do tego naprawdę niebezpieczny dla żywych. No, tak wygląda. Pokazałem wam, jak wygląda cmentarz. Mm, tu u nas w Carmen. E, no, jak podjedziecie może, nie wiem, w inne miejsce, to będzie może inaczej. Nie wiem. Nigdy nie byłem na cmentarzu w innym miejscu niż tutaj w Carmen. Maria, skoro wszyscy cię znają, to dlaczego nie startujesz na sołtysa? Sun, sun, wkrótce. Nie, słuchaj, na sołtysach to chyba trzeba e, język znać bardzo dobrze, filipiński. E, no i chyba trzeba być obywatelem, nie? Tu niektórzy wypisują zazdrosne posty, że faceci starsi szukają młodych partnerek. To popatrzcie sobie na ogłoszenia matrymonialne, jak tam kobiety się ogłaszają w Polsce. No, nie wiem. Nigdy nie patrzyłem na ogłoszenia matrymonialne w Polsce, to nie wiem, ale może, może też jakieś tam wymagania <laughs> stawiają. Piękny, młody, przystojny, bogaty, nie? Mariusz, powiedz, czy ty też byś chciał jeszcze jakiegoś dzieciaczka, bo czas płynie, a drugi bąbelek to dwa razy kasa, ale nie rozumiem, o co chodzi z tym dwa razy kasa. Yy, wiesz co, nie, no co ty, już starczy, dajcie spokój, no ile. Nie, no już nie, to już Oliver to ostatni, już mój syn. <laughs> Muszę sobie wazektomię zrobić. Będzie spokój. Miałem to zrobić zaraz po porodzie, jeszcze nie zrobiłem. A mam kilku kolegów, którzy to mają, bo miałem takie, nie wiem, wątpliwości co do tego. Ale chyba to ogarnę. A co będzie, jak nie, nie da się zdjąć bransoletki? Elżbieta Dąbrowska napisała. Wiesz co, zdjąłem Oliemu parę dni temu. No, ściągnąłem mu to. Eee, jak można promować szczepienia? No nie promuję szczepień, tylko pokazuję nasz, nasz dzień, gdzie pojechaliśmy na szczepionkę. To nie jest promowanie, tylko pokazanie naszego dnia. Czy mama z dzieckiem bez pasów jechała? Tak, często jeżdżą bez pasów. Ja też jeżdżę często bez pasów.
Ojej, dobra. Ten mój kogut to coś urósł trochę. Tutaj ten Bisaja, taki wystraszony. <laughs> Boi się. Mówiłem im, żeby tą klatkę przestawili w inne miejsce. Dwa tygodnie temu, jak zbudowali. Cały czas jest.